Witam Was wszystkich. Z tej strony Player, a to pierwszy odcinek serii Zagramy w Antarctica 88. No to przejdziemy sobie tą grę na poziomie ducha. No i zaczynajmy. Dobra. Musimy przenieść to pudło tam, żeby się dostać, ponieważ te drzwi są zamknięte. Dobra. Czy można wskakiwać na to pudło? Dobra. Okej, bo trochę ciężko jest skoczyć. Okej, udało mi się. Dobra. Idziemy tędy. Dobra, teraz tędy. Dobra. Zastrzelimy tego potworka. Zobaczymy najpierw, co jest po drugiej stronie. Tu na razie chyba się nie dostanę, bo jest zablokowane przejście. To przejdziemy tędy i przeczołgamy się tutaj. Teraz tędy. Tam nie wejdziemy. Dobra. To idziemy tędy.
Кажется, придется прыгать.
Dobra, będziemy skakać. Okej. Dobra. Teraz tutaj. Mów dobrze, że nie spadłem. Dobra. Okej, zabiliśmy potwora. Przechodzimy sobie tędy. Tam się nie dostaniemy. To idziemy tędy. Dobra. Idziemy tędy. No.
Nie spodziewałem się takiego potwora. Okej.
В течение последних 6 месяцев экспедиция моего отца Владимира Ефимова занималась бурением льда и исследованием найденных в нем доисторических ископаемых на станции Антарктида-1. 6 недель назад экспедиция перестала выходить на связь. Сегодня я прибыл в составе спасательного отряда из 4 человек, чтобы выяснить, что произошло. Тогда я еще даже не представлял, что меня ждет впереди.
Okej. Powiem, że na sam początek bardzo ciekawa jest ta gra. O, proszę. A któż to? Clown z poprzedniej gry twórców Euphoria Horror Games. No. Dobra. Póki mamy tutaj save'a i możemy zapisać postęp, tylko chwila, jeszcze sprawdzę, co to jest. Okej, karta. I tu chyba jest mapa laboratorium. Dobra. To ja tutaj się z wami pożegnam, skoro mamy save'a. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Antarctica 88. No i lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie kanał, jeśli chcecie więcej odcinków z tej serii. No i do zobaczenia. Cześć!